Cześć, siemano, witajcie w part 2, a w part 2 miałam co się zmieniło w Forcie Pinta i na arenie Stajni J. Kiedy to <laughs> nagrywałam, to nie wiedziałam, a teraz wiem, bo to montuję. I no. Więc jedziemy teraz szybko do Fortu Pinta. No dobra, jesteśmy już i lecimy. Najpierw sprawdzam pookoła. I nic takiego się nie zmieniło dla mnie. Więc jedziemy na dół i sprawdzamy, co się zmieniło. Na początku nic nie podejrzewałam, nic nie było, co nie? Przepraszam za wyklnięcie, przepraszam. A nagle zobaczyłam to. Myślałam, że to się w ogóle nie zmieniło. Na początku moje wrażenie to było, o, nic się nie zmieniło, a nagle przypomniałam sobie, że to były żółte budki. Żółte? Żółte budki. I w ogóle było takie wow, co tu się stało? Wow, tutaj zauważyłam, że jeszcze kolor tej łodzi takiej się zmienił i to jest prawda. Myślałam, bo była najpierw czerwona, później jakaś tamta i jakaś tamta. Więc ogólnie to na szybki plus SSO się zmieniło. Tak to nie, no po prostu przepięknie. Moje wrażenie to było wow, ale to było przepiękne. No i to w sumie jest przepiękne. I teraz jedziemy na arenę Jorvik, czyli do mojej stajni macierzystej. No i tutaj było lekko niestety, bo mnie wywaliło. I no.
Poproszę też o suba, lajka i subskrypcję, bo to naprawdę rozwija nasz kanał i dzwoneczka też. Będziemy jechać. Tu, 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 tu. Jedziemy, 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 jedziemy. I nagle w ogóle nic w ogóle nie zauważyłam, a nagle zauważyłam, Boże, to przecież się zmieniło. No. I to się tak zmieniło i ja jestem pod wielkim wrażeniem SS-owym, no bo halo. I sprawdzałam tam też, czy się nic nie zmieniło, ale to wyglądało naprawdę koks. Bardzo się SSO postarało. No i ogólnie witam, żegnam Was. Trzymajcie się i pa!